Siemanko, witajcie. Dzisiaj vlog z odchwaszczania rzepaku. Jestem na pierwszej działce. Tutaj mamy odmianę Aganos z Syngenty. Troszkę widzę, że na kamerze rzadko to wygląda. W rzeczywistości inaczej to wygląda. Ja widzę ładnie rządki, tutaj widzę, że na kamerze nie bardzo. Jest tak rzadko. Tak nierówno jakby powschodził. Tutaj dwie sekcje mi tylko pryskają tutaj po tej stronie. Bo już ostatni przejazd. Niezbyt duża działka. No to jest wina siewnika po prostu, wiecie, to jest mechaniczny wysiew. Te ziarenko nierówno spada. Jest drobne. I tak idealnie nie jest równo zasiane. Ale no to co poradzić, to jest mechaniczny wysiew. Tutaj znajdujemy się na działce po orce. Tutaj z tego brzega jest dużo, dużo słabsza ziemia niż wcześniej. Ale też rzepak ładnie wygląda, już się pokazują chwasty, później wyjdę, wam pokażę. Rzepak ma dwa liście, miejscami nawet i 3, i 4. Jest takie troszeczkę nierówne miał te wschody. Nie wiem, wydaje mi się, że po bezorce miał równiejsze. Ale to zaraz później będę na tej działce, to zobaczymy. Zresztą zaraz będę też na następnej działce takiej wąskiej po bezorce. Lekkie sprostowanie, ta pierwsza działka to nie była odmiana Aganos, tylko Tempo. Tutaj właśnie jest Aganos. I tutaj jest działka posiewie bezorkowym. I szczerze, jak dla mnie, dużo lepiej się prezentuje. Ciekawe jak na kamerze, zobaczę w telefonie, w aparacie. Nie no, lepiej wygląda. Tam jakoś strasznie nierówno. Może tutaj troszeczkę gęściej i przez to. Dobra, rozkładamy się. Na pewno tutaj jest więcej chwastów, szczególnie samosiewy zbóż, bo tutaj była pszenica. Ale i tak tak dużo nie ma. Jest tam, gdzie jest dużo słomy, tam na przykład, bo tam dziki wygniotły. Żeby tutaj nie wygniotły, to tu by było naprawdę czyściutko, bo to tak było stalerzowane, te samosiewy powschodziły i później ja je zniszczyłem na głęboko robiąc.
Jak na razie super, naprawdę. Lepiej to wygląda. A jak będzie później, nie wiadomo. Tutaj zwiększyłem dawkę, bo po prostu widziałem, że mi trochę cieczy więcej zostaje. O 5%. Mamy 210 litrów na hektar. Wchodzimy 8 km na godzinę. 1500 obrotów na silniku. Na wałku 540, 540 eko. I działamy. I teraz tak, co do herbicydów, jakie daję. Będą dwa warianty. Jeden, gdzie będzie to później właśnie, bo w sumie mam 14 hektarów, jakbym tak nalał opryskiwacz 2400, 200 litrów na hektar, 2600 gdzieś tak wchodzi. To akurat by pełny opryskiwacz wystarczyło, ale tam chcę oddzielić, bo tam gdzie będzie ten challenge, tam zamiast Labradora idzie Zetrola. Czyli tutaj, odnośnie tego wariantu tutaj na tym polu, o tutaj widzicie zielono już ile chwastów, bodziszek, fiołek i tak dalej. Też tutaj trochę samosiewów widzę. Czyli czas najwyższy. Dobra, już dojechałem do brzegu. Odnośnie herbicydów. Idzie tak, Metazanex, litr 40, tam mamy metazachlor. Następnie nawigator. Tam mamy pikloram, chropyralit i aminopyralit. Jego idzie 0,21. Czekajcie, bo tutaj jest klina. Muszę rozłączyć. Litr 0,5 Labrador. Ucięło mi nagrywanie, kurde, tak się produkowałem. No nic, zaraz drugi raz dogram jeszcze. A tymczasem sobie wyszedłem, tutaj pokażę wam rzepak z bliska. Też zobaczycie zestaw z zewnątrz. A tak wygląda rzepak. Naprawdę tutaj jest gęsty. Aganos. Tam widzieliście odmianę wcześniej. Jak mówiłem, tempo jednak tam było, się pomyliłem. I tam one było dużo rzadsze. Tutaj gdzieś pewnie wyszło 50 sztuk, jak widzicie. Może nie całe 50. Tam gdzieś pewnie 40 było. No będzie dla porównania. Tutaj będzie gęściej, tutaj będzie rzadziej.
Tak wygląda po tym siewie bezorkowym. Tutaj mamy dwa liście, dwa liścienie. Tutaj przeważnie po dwa liście ma, tutaj trzeci wychodzi. Tak jakby tutaj równiej jest niż tam. Jakby tutaj miał równiejsze wschody, czy mi się wydaje. Chociaż nie, tutaj zobaczcie też dopiero dwa liście wyszły. O. Tutaj trzeci wychodzi. No można powiedzieć, że rzepak jest tak w fazie dwóch, trzech liści. Tutaj gdzie niegdzie, o zobaczcie. Tak z daleka nie widać, ale z bliska się przyjrzeć to jest. Myślę, że termin jest optymalny. Później ma być jeszcze cieplej, więc ja już nie czekam. A tak jak mówię, Metazanex działa również doglebowo, czyli tak jak chwasty. Ja mówiłem to wcześniej, ale mi ucięło nagrywanie. Chwasty, które dopiero kiełkują, to nam też się zwalczy. Tylko no teraz nie nadają deszczu. To tak średnio może być z tym. Ja wcześniej nie pryskałem doglebowo na dwuliścienne, teraz idzie dawka jedna konkretna na jednoliścienne i na dwu. Zobaczymy, czy będzie czysto. Jak nie, to no trzeba będzie poprawić. Ale myślę, że będzie czysto. Tutaj dziękuję za doradztwo Kamilowi z firmy Wialan. Skąd brałem te środki. Dziękuję też firmie Syngenta za Zetrole. Zobaczymy, co lepiej sobie poradzi, czy Zetrola, czy Labrador. Dobra, ja wchodzę, zrobię jeszcze tylko fotkę i opowiem tam, co mówiłem. Dobra, jeszcze raz po kolei, na spokojnie. Czyli tak, Metazanex, Lit 40, Metazachlor tam mamy. Dalej Nawigator, Pikloram, Chlopyralit, Aminopyralit. Później Labrador, tam mamy Kizalofop P-etylowy. No i adiuwant, Adiuvare Grand na te 200 litrów sieci roboczej. Idzie 0,70 litra, czyli 0,35 litra na hektar. A w tym drugim wariancie właśnie Zetrola zamiast Labradora. Zetroli idzie 0,66.
A tam mamy propakizafop. Słońce jest, fajnie ciepło, gdzieś 22 stopnie. Pogoda fajna, ale już na pryskanie nie bardzo. Ale już jak widzicie nie ma na co czekać. Trzeba zwalczyć tą konkurencję z pola. Zwłaszcza, że ja nie pryskałem doglebowo i jest też sporo dwuliściennych chwastów. A wieczorem, do wieczora nie czekałem, mamy teraz duże rosy i zimno w nocy. Teraz gdzieś godzina 15:30. Myślę, że tak będzie ok. Dobra, tutaj gdzieś będzie jeszcze ścieżka, ale tutaj rozłączymy, bo tutaj już się schodzi. O, tutaj jest. A w sumie jedną jeszcze tam włączę. I tak pewnie trochę cieczy mi zostanie. Czyli to muszę tutaj wszystko wypryskać, żeby tam już jechać. Żeby nie mieszać po prostu już tych środków tam. Tej zetroli z Labradorem. W sumie tutaj jest ten rzepak równiejszy, jak widzieliście, ma dwa liście, trzy liście. Trzeci wychodzi dopiero miejscami, ale jest tutaj równiejszy. Tam co wcześniej na tamtej działce, no to ma się też odmianą. Tak się wydawało, że jest rzadki, ja dopiero tutaj liczyłem. Po wejściu do ciągnika gdzieś mamy 45 sztuk. Znaczy roślin na metrze. 45, 47, coś takiego wyszło. Ale tutaj nie mamy takich placów. Tam ja się tłumaczyłem, że to wina siewnika. Ale no nie do końca, tutaj jest równiejszy. Tutaj więcej samosiewów, troszkę zwiększyłem dawkę. Dobra, możemy zmniejszyć.
Dobra, jeszcze na końcu będzie szybki luk właśnie na odmianę Floretta. Na tym ostatnim polu na porce. Za chwilę się zobaczymy. No i jestem tutaj, gdzie jest odmiana Floretta, jest bardzo, bardzo gęsta. Tutaj się wam przyznam, że troszeczkę za gęsto jej wyszło niż powinno. Gdzieś pewnie koło 50, może nawet i więcej roślin. No myślę, że gdzieś 50. Niby ładniej to wygląda, no ale jednak to jest za gęsto. Trzeba będzie przyhamować, żeby się tak nie rozgałęziła. A tam z brzega mam Agonosa, to w ogóle inaczej wygląda. Albo musiał się siewnik rozkalibrować, albo próbę robiłem, chociaż ja i tak dwa razy robiłem. Zawsze dla pewności. Albo nasiona takie miały nierówną wagę. Ale wydaje mi się, że wina siewnika po prostu. Reszta odmian dobrze wyszła. A tutaj troszeczkę jest za gęsto. No nie jest aż tak bardzo, bardzo. Ale jednak wolałbym, żeby było rzadziej niż gęściej. Ale ładnie wygląda na nawigacji, prościutka ścieżka. I teraz do was pytanie, kto sieje rzepak. Jak oceniacie właśnie na tą chwilę mój rzepak, bo ja nie mam doświadczenia. I chciałbym posłuchać opinii kogoś, kto już w tym siedzi dłużej niż ja, no bo ja <laughs> pierwszy rok sieję. Dopiero będę się uczył tego rzepaku. Tutaj troszeczkę perzu jeszcze, no ale to do zwalczenia jest teraz. Idzie ten drugi wariant właśnie tutaj z tą zetrolą. Będę miał porównanie, tam będzie rzadziej i odmiana Aganos, a tutaj gęściej ta odmiana do tego challenge'u Floretta. Ale tu jest bardzo równiutka, powschodziła bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Tutaj widzę, że i 4 liście nawet ma. Czyli tak jakby na razie najbardziej poszła do góry Floretta. Jestem zadowolony ze wschodów, bo zapowiadało się, że będzie nieciekawie, że te nasiona mogły po prostu popłynąć. Ja tak zbytnio płytko nie siałem, ale były te zlewne deszcze i troszeczkę się obawiałem. Ale nie, jednak siewnik bardzo dobrze ubił. Wszystko wyszło tak, jak powinno wyjść.
Także w tym vlogu to na tyle. Tutaj ostatnia moja działka z rzepakiem. Jeszcze w tym roku będzie ochrona i regulacja oraz dokarmianie. To też coś nagram na pewno. Ale to pewnie dopiero gdzieś za miesiąc, może niecały. Także dzisiaj to na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie, cześć.